Zobaczcie, tak działa wspomaganie elektryczne. Jedną rączką, cyk. O, zobaczcie, ledwo co, ale... A teraz bez wspomagania. O. Pyk. Jeszcze aby tylko kabelki uporządkować tak naprawdę. Zobaczcie, jakie jeszcze luzy są. Może dzisiaj sobie pojadę kupić dwa sworznie. O. Tak, do jazdy to jest super. Do tura to może za słabo, a nawet bym powiedział, że na pewno do tura za słabo. Ale jeżeli chodzi o samo wspomaganie, to jest elektryczna bajka.